Cześć, z tej strony Przemek, prowadzę kanał Rasy Staropolskie. Dzisiaj bierzemy udział w wypuszczaniu bydła białogrzbietego pierwszy raz na łąkę po przerwie zimowej. Zapraszam na film. Jesteśmy w gospodarstwie pana Pawła Majek w Jarczewie, położonym w województwie lubelskim. Krowy, kiedy opuszczą oborę pierwszy raz po sześciu miesiącach, będą bardzo podekscytowane, zaczną skakać i brykać. Muszą sobie przypomnieć, co to jest pastuch elektryczny. Jeśli zwierzę go dotknie, to kopnie go delikatnie prąd. Jest to bardziej bariera psychologiczna, bo jeśli zwierzę wbiegnie w niego całym impetem, nawet nie zauważy, kiedy go przerwie. Dlatego po drugiej stronie ogrodzenia na straży będą stali sąsiedzi pana Pawła. To jest pani Bożena, pani Basia, pani Tania, pani Ewa, pan Jarek, pan Kuba, pan Bartek, pan Marian, pan Zbyszek, pan Wojtek, pani Paulina, pan Darek. Zaczynamy tą zabawę.
Najmniejsze sztuki.
Bardzo ładne rasy. To, to dalszej hodowli?
Tak, tak, bo się fajnie, yy, ładnie wyglądają.
Tak.
Jak trzeba maszyny, betinka, cytrynka.
A tu takie czerwone coś.
Tak, jeszcze mieszanka Simentala z Angusem, ale to już nie do chowu, nie do nas.
Dobra, i tutaj mamy białówki.
Tak, ja.
To są białogrzbietki.
Duda, Lampa.
A na...
Ta była na wystawie z Wojtusiem rok temu, y, Inka, y, Ines i Alaska od pana Śmietańczuka, y, Iskra od Wiktora, nasza Fredka, nasze wcześniejsze krowy, które jeszcze są.
I one też wypuścimy je?
Y, tych na razie nie, bo będzie duże na raz przemieszanie.
Rozumiem.
To na dalszy plan pójdzie, a to będziemy puszczać.
A to to stado wypuścimy.
Zgadza się. Puszczamy?
Pierwsze sztuki opuszczają oborę. Zwierzęta są oszołomione, ale bardzo zadowolone, że znowu są na wypasie. Wreszcie świeża trawa, nie wiadomo czy jeść, czy biegać. Skocznym krokiem nadchodzą dwie białogrzbietki czarnoboczyste. Sąsiedzi już czuwają, aby zwierzęta nie przerwały pastucha elektrycznego. Jedne już hasają na pastwisku, inne dopiero opuszczają budynek. Najpierw wychodzą już starsze krowy, które już wiedzą, co to jest pastuch elektryczny, bo w zeszłych sezonach były już wypasane. Ale w tej ich radości z wolności mogą omyłkowo wbiec w ogrodzenie i je przerwać. To już ostatnia sztuka ze starej stawki. Zaraz przyjdzie czas na debiutantki, z nimi będzie zabawa.
Sąsiedzi bardzo dobrze się spisują i wołają byś, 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 aby dać zwierzętom do zrozumienia, że oni tam stoją i muszą się zatrzymać, bo dalej nie przejdą. Po wpuszczeniu wszystkich krów został włączony prąd elektryczny w pastuchu elektrycznym. Teraz ogrodzenie kopie i stanowi naprawdę barierę. Każda z tych krów powinna dotknąć pastucha i przekonać się, że dalej nie przejdzie, bo kopnie ją prąd. Ale musi zrobić to spokojnie, kiedy nie będzie biegać, tylko się będzie pasła. I w końcu podejdzie do ogrodzenia i nosem dotknie prądu. Wtedy już będzie wiedziała, że tutaj płynie prąd i boli. Drugi raz do niego nie podejdzie. Ale teraz są za bardzo podekscytowane. Trzeba chwilę poczekać, aż się uspokoją. Nagle stado ruszyło w kierunku obory. Zwierzętom chyba się znudziło albo się wystraszyły. Ruszają do budynku. A w szczególności ta sztuka o imieniu Florka. Uparła się, że wejdzie do budynku. Cały czas będzie próbowała uciec do środka. Gospodarz idzie ją odpędzić. Sąsiedzi ją dobrze znają i pamiętają z zeszłego roku. Wtedy też chciała uciec z pastwiska. Florka to uparte zwierzę, chce wejść do obory i koniec. Dziś według niej za mocno słońce świeci, jaskółki za nisko latają, a trawa jest za mało zielona. Pan Paweł musi ją pogonić i szczotką lekko klepie ją po plecach, co okazuje się skuteczne i Florka rusza przed siebie na pastwisko. W sumie dobrze, jakby ona dotkła trochę tego sznurka, wiesz? Jak ona dotknie, to ona skuma, że to jest prąd, już nie podejdzie, a teraz ona jeszcze głupia.
Faktycznie, ale ona lubiła się cofać do obory.
Aha, aha.
Musimy trochę wygonić.
Niech sobie dotknie może tego sznurka. Jak ona dotknie, to ona się już nie, nie podejdzie do niego.
Tak, tak, o właśnie.
Tak, ale bardzo spokojnie. Powiem ci, myślałem, że to będzie naprawdę Teksas, a nie są jakieś strasznie zdenerwowane. Te już chodziły, nie?
Tak, bo było w oborze, bo od razu wszystkie chciały wyjść.
Mhm.
Trzeba nie łańcuchy.
No właśnie słyszę, że ten, że piszczą, reszta strasznie krzyczy.
Tak, właśnie tak poczuły, to jest.
Wolność.
Reszta też się chyba.
A ty trzymałeś wcześniej y, Simmentala, jest duża różnica w mleku?
Yy, tak, bo te moje simentale były pomieszane z H F-em i one tam mleka dawały.
Aha.
No niestety białogrzbietki dadzą sporo mniej, ale jednak jest zdrowotność, tak jak ona jest spokojna i się zaciela i wszystko w temacie, tak szczerze wolę to trzymać niż...
Aha. A, a, a ile ma wydajność dzisiaj białogrzbietka?
Hmm, tak szczerze, bo to jest drugi rok, to teraz dwie były tak zładane, to jedna miała chyba cztery tysiące siedemset, druga też chyba podobno cztery i pół.
Aha. Czyli nie jest tak źle.
Tutaj jeszcze.
Trzeba karmić po prostu.
O właśnie, zgadza się, jak dostaną, to też będzie dobrze. Aczkolwiek też nie przesadzałem z takimi dawkami.
A najlepiej się liczy ten wynik.
Tak. O, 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 o.
Proszę.
Ustalają teraz dominację. Muszą się...
A no tak, prowadzenie stada.
Która? Ta co bodzi?
Jeśli taka z uciętymi rogami, to może tak być. Tak, to jest ta.
Tak.
Ona będzie...
Czyli ona rządzi, tak?
Tak.
Jak się nazywa?
Yy, Młodzia.
Młodzie.
Bo pochodzi z Młodzianowa. Pan, który chciał trzymać białogrzbiety, ale z jakimś koronawirusem mu to wszystko nie wyszło i zrezygnował. I ją odkupił.
I odkupiłeś stado.
Tak.
Wraca fanka obór.
Lubi was. Florka? Poczekamy. Co? Co? Idziemy. Idziemy, dalej, co?
Florka to uparte zwierzę, ale na szczęście pan Paweł czuwa i odgania ją. Ona jeszcze będzie próbowała. Wracamy na chwilę do obory bez Florki. One jeszcze nie były na łące te.
Pewnie. No właśnie. Chociaż ta to gdzieś uchodziła u kogoś tak.
Jersey nie idzie, tak?
Idzie też.
Idzie, aha, okej, okay.
Idzie, idzie. Szukam.
I tutaj ubieramy kantary, dlaczego?
Że ja po kolei będę każdą sztukę wyprowadzał, obejdę z nią pastwisko, pokażę jej trochę tego pastucha, aż dotknie i parę minut ją puszczam, nie?
Aha.
I żebyśmy...
Tak, bo to są pierwszy raz będą wypuszczane, one nigdy jeszcze nie były. To są jałówki?
Pierwiastki, już po pierwszym cielaku.
Pierwsze.
To ty idziesz, tak? A potem zostawisz sobie jedną i następną.
No, o właśnie.
I potem może ja będę miał trzy.
Może Kuba będzie chciał?
Tej też średnio będzie się podobało na dworze.
No.
Wychodzi pierwsza debiutantka.
Powoli, nie brudne. Powoli, powoli.
To będzie Teksas. Wystraszyła się trawy, nie wie co to jest. Ale od razu jej się spodobało. Lecimy! <laughs> Na szczęście to właściciel musi z nimi biegać, a nie ja. A to nie jest takie proste utrzymać tak duże zwierzę w tak dobrym humorze. Kto utrzyma pięćset kilo na sznurku? Powodzenia! Ale pan Paweł ma specjalną technikę. Kuca i balansuje ciałem. Zmusza ją wtedy do zmiany kierunku.
Dobra.
Celem oprowadzania tej krowy jest dotknięcie pastucha elektrycznego, ale w kontrolowany sposób, tak żeby nie przebiegła przez pastuch i poleciała dalej. Ale ma go dotknąć i przekonać się, że płynie tam prąd. Ona już wtedy będzie wiedziała, że do białego sznurka nie podchodzimy.
Świeża, mineralna.
I ona pierwsza raz jest teraz na pastwisku, jako jałówka nie chodziła.
A, masz rację. Pan Strycharczyk mówił, że jako jałówki młode, nie?
Mhm.
Z jakiegoś momentu chodziły luzem.
Aha, tak? Czyli ona jest kupiona?
Tak, tak, tak.
To może dawaj tu pod płot, żeby się dotknęła.
Możesz rację spróbować? Myślę, że trochę.
Dobra. Idziemy na dotykanie. Na razie nie podejdę. I, i siadę.
No piana i poszła aż.
Piana w pysku to oznaka zdenerwowania u bydła.
O!
Hodowca podał jej trochę trawy i teraz krowa zaczęła się paść.
Ale to z pierwiastka, jakie ma wymię napuszczone.
Jeszcze tu. Tak, aczkolwiek była przedwczoraj przygoda niemiła, bo druga je stanęła na strzyk.
Aha. Oj.
Ale na szczęście nie za mocno i się goi. Chodź, podejdziemy, widzisz? Pomachaj.
Najlepiej, gdyby dotkła ślusawicą, tam jest najlepsze przewodzenie.
Pomachaj. Czyli może coś pamięta. Bo coś u pana Andrzeja też było, pamiętam z pastuchem. No.
Nie, nie, ona była na łańcuchu u niego.
Tak. A takie drugie gospodarstwo tam, co ma.
A, ogro... A może i tam jest, może i tam.
Właśnie tak wspominał coś.
To ja ją widziałem w takim razie, musiałem ją widzieć.
O, one są na filmie właśnie małe, no. Chodź, siadę.
Ja chyba znam całą populację bydła białogrzbietego w Polsce. Wszędzie byłem, wszystkie nagrywałem.
Środki grzeczności.
A!
Jest, mamy to.
Udało się, krowa dotknęła pastucha elektrycznego, na pewno tą lekcję zapamięta na długo. Za chwilę hodowca będzie mógł ją puścić wolną.
My, do przodu. O, tam, tam, tam. Niekoniecznie.
No już może już wie. <laughs>
Chyba tak.
Dla pewności pan Paweł chce, żeby krowa dotknęła jeszcze raz pastucha, ale ona już najwyraźniej wie, co to jest.
Chodź, chodź do mądry.
To co, chcesz, to ją możesz puścić.
Albo zaryzykujmy. Uwaga, puszczona jest. W razie czego chwilę zostanę. Teraz mam uwaga, Wojciuś, w razie czego?
Ona nie zna reszty.
Nie. W ogóle dopiero w zimę te wszystkie cztery przeprowadziliśmy do tej obory.
No to...
To tak od stycznia gdzieś.
Ale już wzrokowo się znają, chociaż tyle.
Tak. Coś kojarzą. Szuka może tej, co w ramię w ramię stoi. Tak, tak. Łaska, zostań. No dobra, spróbuję następny.
Dobra.
Hop!
I od razu ta uciekinierka oborowa.
Paweł.
Powrót. Tamtą stronę. Młodzia, prowadź ją. Idźcie tam, idźcie tam, młodzia. Prowadź. Italia, tam. Gdzie? A ty gdzie? Ty też tam.
Na szczęście krowy nie chcą uciekać z łąki, ale chcą pobiegać.
Prąd jest już chyba.
Italia cieszy się z odzyskanej wolności i sama nie może uwierzyć ze swego szczęścia i słońca na niebie. A Florka cały czas kombinuje, jak tu się dostać do budynku. Idziemy do obory po następną debiutantkę.
Chodź, powoli. Powoli. Powoli.
Z tego wrażenia dziewczyna aż się poślizgła.
Ładnie szło. Chodź. Chodź, idziemy do góry.
Hodowca ma serce i cierpliwość do tych zwierząt. Tłumaczy im wszystko jak małym dzieciom, a one jakby go rozumiały. Hodowca już tańczy z pierwiastką w kółeczku.
Czyli to jest cykoria.
Syn pana Pawła, Wojtek, pamięta imię każdej krowy. Jest bardzo zaangażowany w hodowlę.
A powiedz mi, bo ta też jest kupiona? Czy twojego chowu?
Zgadza się. Ja wszystkie te cztery, co będę puszczał, to w podobnym czasie. W ciągu dwóch miesięcy przywoziłem.
Aha. Aha.
Dobra. Pojechałem po jedną, a skończyło się na cztery. Po jedną, znaczy pojechałem na wystawę do Sitna i zajechałem po nią.
Aha.
Już myślisz, nie bój się kamery.
Oj, się wystraszyła.
Jest trochę, jest.
Obok przylatuje szczęśliwa Italia, która przed chwilą chodziła na sznurku z panem Pawłem.
Ale chyba jej nie kopło jeszcze. Jest, jest, prąd jest. Wiesz co, ona już chyba dotknęła, bo nie chce.
Kolejna przetestowała prąd i może chodzić wolno.
Tylko zostawiam mi te sznurki na wieczorne, tak, tak.
Żeby łatwiej złapać, tak, tak, rozumiem. Ona po to, że, no bo nie złapiesz takiej śliskiej krowy za roga, to nie jest niemożliwe.
Też.
A sznurek to jest jakaś jedyna szansa, że ją chwycisz.
Ale jutro to się normalnie puści, już nie będą.
No już bez, bez.
I ona poznaje teraz koleżanki, bo jest nową krówką. Byczka miała czy jałówkę?
O, tam miałem akurat jałówkę, tą cytrynkę, co tam jest w klatce, a reszta te trzy pierwiastki miały byki.
Aha, aha. No to masz pecha na byki.
Bez problemu wszystko daje.
Tak, bo one rosną w, wszerz i ludzie chcą.
Simentale w oborze dostały siano, a my idziemy po kolejną pierwiastkę.
Agawa, tak?
Tak. No ona troszkę z nich była najbardziej taka niespokojna.
Niespokojna. Ale teraz najspokojniejsza do dojenia ona.
Tak, przy dojeniach tak.
Jak ta pani przyjeżdżała na kontrolę, to nie dało rady chodzić.
Opowiadał mi o tej sztuce pan Zbigniew Majek, ojciec pana Pawła. Agawa już opuściła budynek. Kieruje się na pastwisko, chociaż trochę się wstydzi.
Tak, to jest jakiś wariat.
Uwaga, mam to muszę lecieć. Ta jest troszkę taka temperatura mniejsza.
Dzisiaj gospodarz zrobi dobre cardio, a nawet trening crossfitowy, bo i siły musi użyć. Z Agawą będą trochę dłuższe zapasy, bo dziewczyna jest dość uparta i nerwowa.
W razie czego jakby szła, to uciekamy, dobra?
Hodowca ostrzega syna, gdyby krowa ruszyła w jego kierunku, to ma od razu uciekać.
Bliźniaczki.
O! Coś takiego.
A ta jak się nazywa?
Agawa.
No wolno, co?
O.
Dotknęła?
Nie, nie, jeszcze nie.
To ja nie będę pijawka dotknęła.
Może dotknę.
Myślę, że jeszcze trochę z nią potańczysz. <laughs>
O, a twarz się zdenerwowała, się spieniła.
Bo ją koleżanka stresuje.
Inna pierwiastka też chce przyłączyć się do ich spaceru.
Ale pianę puściła, jest zdenerwowana. Ale na pewno się cieszy.
Prawie wszystkie.
Aha, całe stado znasz. To ta, co tata teraz trzyma, to jak się nazywa?
Chyba na razie nie.
Agawa. I to młoda krówka, czy stara?
Dobra.
Młoda, aha.
Pierwszy raz wyszła na pastwisko.
Aha, i dlatego tak wariuje.
Powiedziała, że będzie spokojna.
Ale ona już też się zmęczyła, nie? To, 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 to tylko jeszcze jedna przed tobą.
Ja też.
Z kimś.
Ona dotknęła już pastucha? Dotknęła.
Tak, raz zetnęła.
I, po, i pożałowała.
Dobra.
I wariowała.
Puszczę, ale poczekam trochę. Zobaczymy co.
Ale to takie duże wydarzenie sąsiedzkie, bo wszyscy się zebrali pomóc tutaj przy krowach. A chyba nikt z was nie hoduje krów tak poza.
Po prostu sąsiedzi są w porządku, to...
O właśnie, to przede wszystkim.
O!
Byś, byś!
Ona chyba wie, co to jest pastuch. Uważajcie!
Agawa ruszyła w stronę obory. Ale czujny pan Kuba dyżuruje tam i odgania krowę.
No, czyli te młode dostają teraz łupnia, bo są pierwszy raz w stadzie, dominację zaczynają ustawać, ustalać. To jest ta, co chciała do obory uciekać? Ona ma idealne rogi do budzenia.
Tutaj trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo kolejna sztuka rusza do biegu. Na szczęście w porę sąsiedzi interweniują.
Przyszły hodowca białogrzbietów, tak?
Moje marzenie, żeby mieć białą grzbietkę i ręcznie ją doić.
Tak? No to nie wiem, czy to jest takie marzenie. To trzeba codziennie dwa razy dziennie.
Rolnik śpi i samo rośnie.
I to jest prawidłowa odpowiedź na to pytanie. Z obory wychodzi czwarta, ostatnia pierwiastka. Została jeszcze dżersejka do oprowadzenia.
Masz buty, jesteś uziemiony.
Krowa od razu stwierdza, że trzeba przejść do kusa i ruszają. To będzie szybki spacer. Albo bonanza. To wypuszczenie stada pierwszy raz na pastwisko to świetne spotkanie integracyjne sąsiadów.
A myślisz, że ja pamiętam? Nie wiem. No.
Mogą poruszyć tutaj ważne społeczne kwestie.
Ewa, ile jest twoja Kasia po ślubie?
Inny gabaryt, już jest lepiej.
Pan Jakub wyprowadził dżersejkę.
I krowa Krystyna.
Sonia!
Ona też jest nowy, nowa w stadzie i to jest starsza sztuka, która była wypasana na łańcuchu.
U nas mój Tadeusz miał pięćdziesiąt dwa lata i się nie należy. Mój Tadeusz miał pięćdziesiąt dwa lata i się nie...
Chyba żeby się oprzeć tak, żeby dotknęła pastucha. Wszystkie? Dobra. Tak, nie wiedzieli. Wróćka.
Oho, dotknęła!
Tak.
No już, chodź.
To już będzie wiedzieć.
Krowa Holly w końcu dotknęła pastucha elektrycznego i jest puszczana wolno.
Czyli udało się, są wszystkie wyprowadzone.
Tak, jest fajnie.
Jeszcze chwilę je popilnujemy, żeby tam się zaczęły paść.
O właśnie, popatrzymy.
I potem pójdziemy z swoim synem, on nam wyprowadzi jałówkę, tak?
Super, jak tak można?
A mówisz, widzisz jakąś różnicę, że krowy są wypasane, że chodzą?
Tak, bo szczerze uważam, że tak, najfajniejsza to jest sprawa wykrywanie rui, wszystko ładnie widać, jak na dłoni.
Mhm.
Jak białogrzbiety, to i to wypasanie, to i na mleko fajnie poskakuje. A H F siada, woli kiszonkę w oborze stać, niż na tej trawie chodzić.
Tak, tak, pomyśl.
Bo tu jest ten taki H F czerwony, biały, a ten chudy, to ona zaraz siądzie z mleka po trawie.
Aha. Aha.
A tym to pasuje. Szczęśliwe. A, aczkolwiek jest ten program jeszcze szczęśliwe krowy.
Tak, nowy program.
Przy, i, i też przyjeżdżają. Yy, tak, yy, właśnie tak.
Tak, do ciebie przyjeżdżają kiedy?
Byli już dwa razy. Były tam na przykład yy, doświadczenia z piłką w oborze, jak się zachowują i chcą jeszcze przyjechać właśnie jak będą krowy na zewnątrz, też przy nich pochodzić.
A ten program co ma na celu?
Szczerze to jest badanie właśnie, yy, jak krowa, jakie ma parametry, jak która jest właśnie w takiej oborze i na wypasie, yy, w oborze wolnostanowiskowej i cały rok na uwięzi. Będą porównywać, która właśnie jest najszczęśliwsza, co jest oczywiste.
Tak, i to będą badali y, im z hormonów, tak.
Tak, i z krwi, i z mleka zgadza się właśnie.
Hormon szczęścia.
I, i dwie owieczki. Krówek trzynaście w tym roku, reszta na razie zostaje. Ludziom się podobają te, które ty trzymasz, właśnie takie ozdobne, ciekawe, różne. Tak, dosłownie, właśnie zacząłem od motorów, później się trafił Fiat, szczerze.
Hobby. Ale ty je kupujesz graty i re- naprawiasz?
Tak, odrestaurujemy, tylko że się schodzi strasznie. Na przykład tą W F M-kę to jest po dziadku od strony mojej mamy, jego ojca, tylko że ją przerobili na W S K, całkiem inny motor, zdezelowali. Ale wszystkie części dostałem i tak w ciągu dwóch lat uzbieraliśmy i od podstaw zrobiona na oryginał.
A z tyłu mamy Fiata.
Tak. Tak.
Powiem ci, to, to teraz jest tutaj po prostu <laughs> perełka na tym podwórku.
A jest jeszcze taki myk, jak się dobrze uda, nie chcę zapeszać, bo też czasem jest ciężko u nas, bo szwagier ma w takim samym kolorze, drugi tak samo.
Aha, by były dwa.
Tak, dwóch kumpli ma Polonezy, dwóch jeszcze Fiaty i chcemy pojechać w góry w tym roku.
Oho, ho.
Bo w tamtym roku byliśmy na Mazurach, dojechały i wróciły. <laughs> O, nie bój się.
Tak.
Jeszcze nie chodziłaś, nie wiem, czy będzie dobry, bo dla takiego małego cielaczka to jest ciężko dobrać kampanię.
Przyszedł czas, aby Wojtek zaprezentował nam, jak oprowadza cielaka białogrzbietego o imieniu Cytrynka. Ćwiczy przed wystawą bydła, gdzie będzie również oprowadzał cielaki.
Siedzimy się, trzymaj Wojtuś tej strony. A ja jej będę pomagał. Idziemy tam do ogródka, co?
Mogę ci ją puścić. W razie czego będę was gonił. Możesz nią pobiegać, jak będzie chciała trochę. Zamachać koło zabawek. O tak, bardzo ładnie, nawet po kwiatkach mama nic nie powie.
Wojtkowi idzie bardzo dobrze oprowadzanie cielaka, a obok jest ogródek warzywny.
Wyprzedź ją. O tak, bardzo dobrze. I teraz skręcaj w lewo nią. Bardzo dobrze, o jak ładnie zakręciłeś.
Nawet wie, która to z lewa strona.
W naszą stronę próbuj. Jak chce do nas iść, to niech idzie do nas. Pomidory, trudno. Będzie mniej. Jak za ciężko, to krzycz. Dajesz radę?
W jedną stronę poszło łatwo. Gorzej z zawracaniem. Cielak nie ma ochoty wrócić.
O brawo, brawo.
Pomału kierujemy się do obory.
I co, wychodzimy teraz tak codziennie na takie spacery?
Tak.
Na koniec cielaczek trochę się rozbrykał i tata musiał interweniować.
Tutaj wszystkich sąsiadów muszę teraz złapać, co pomagali. Tak, muszę wszystkie, wszystkich sąsiadów złapać teraz. Trochę tak. Spokojno już, nie?
Tak, tak, już spokojnie.
Już się uspokoiły?
Tak, już
Jest okej.
Teraz już kończymy chyba zabawę z pilnowaniem.
Grzecznie było.
Kto by pomyślał, że krowy tak lubią swoją oborę? Krystyna jest nowa w gospodarstwie i na razie nie ma swojej wyrobionej pozycji w stadzie. Coś mi się wydaje, że wolałaby być w budynku sama.
Idź. Masz sznurek, weź sobie jak chcesz to ciągnij.
Dobra.
Pan Jakub eskortuje ją z powrotem na pastwisko. Teraz Florka próbuje się dostać do obory.
O, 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 e, e. E. E.
I Florce udaje się przejść pod pastuchem elektrycznym. Krystyna ucieka spłoszona. Na szczęście pan Kuba czuwa i przyprowadza z powrotem uciekinierkę. Choć ona bardzo niechętnie wraca.
Uparła się, że ona nigdzie nie wraca. Zostaje w oborze i koniec. Tutaj musi przyjść hodowca i zabrać swoje uparte zwierzątko z powrotem na pastwisko.
Bo cię wydoimy na pewno.
Pan Paweł, widząc sytuację, przeskakuje przez pastuch elektryczny i namawia Florkę do biegu w stronę pastwiska.
A co ona chce w tej oborze?
Po chwili jednak Krystynie udaje się zbiec i ucieka do drugiej obory, gdzie stoją simentale. Hodowca zabierze ją z powrotem do obory, skoro tak bardzo chce.
Wojtuś gdzieś tam wszedł, czy nie?
Po to są sznury. Czy nie chce chodzić, czy będzie stał?
Może dzisiaj, a tak może jeszcze jej poświęcę trochę czasu, da?
Że on się boi stada, bo po niej widać, że on się boi krów i ucieka.
Krowa już uwiązana i chyba jej się tutaj podoba. Na pocieszenie dostanie siana. Reszta stada już się uspokoiła i grzecznie się pasą. Więc czas na grilla sąsiedzkiego. Zapraszamy!
Chodźcie jeść! Zapraszamy na jedzenie!
I pomachać? Możemy, możemy? Uuu.
Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.